Święta Faustyna, Dzienniczek. dwunastego marca. Jezus. Postępuj jak żebrak, który nie wymawia się, jak dostanie większą jałmużnę, ale raczej dziękuję serdeczniej. I ty, jeżeli ci udzielam większych łask, to nie wymawiaj się, żeś niegodna ich. Ja wiem o tym, ale raczej ciesz się i raduj i bierz tyle skarbów serca mojego, ile udźwignąć możesz, bo w ten czas lepiej mi się podobasz. I jeszcze ci coś powiem, nie tylko bierz te łaski dla siebie, ale i dla bliźnich. To jest, zachęcaj dusze, z którymi się stykasz, do ufności w nieskończone miłosierdzie moje. O, jak bardzo kocham dusze, które mi zupełnie zaufały. Wszystko im uczynię. Amen.